Cześć, witajcie. Ja jestem Kain, a to ponownie The Callisto Protocol. Pamiętacie, z, z ostatniego materiału udało nam się za pierwszym podejściem, o dziwo, e, pozbyć wszystkich dziwnych, zmutowanych, wtapiających się w otoczenie niemilców. Udało się ukończyć uzdatnianie i opróżnienie zbiornika, więc czas wejść po drabinie. Super. Mam tylko nadzieję, że nie ma tu kogoś żywego, kto wpadnie na pomysł, żeby teraz odkręcić z powrotem wodę. Bo to mogłoby się skończyć. O, to mogło. O, ty ziomek, nie!
Hatch sealed.
Dobrze.
Beginning pressure check.
Czy dobrze i niedobrze, bo jeżeli kontrolujesz ciśnienie, to znaczy, że system z automatu będzie chciał się napełnić z powrotem, co? Po tym jak zamknąłem właz.
Damn things won't quit.
Oczywiście, że nie. Za prosto by było, chłopie. Teraz zauważyłeś. Przejście bali pełnej gówna nie dało ci do myślenia.
I guess I'm going this way.
No, zdecydowanie musimy iść tędy.
Pressure check complete. Releasing gate valve.
Releasing gate valve.
Mhm. O tym ci nie wspomniał, co? O tak, tak, o kurde. Aha, czyli jeszcze będę mógł sterować, tak? No super! Uwielbiam takie odcinki w grach. Że pół biedy jak są zrobione tak, że nie można zginąć. Aczkolwiek nie przypuszczam, żeby to się tyczyło też tutaj. Lewo, lewo, ziomek. Generalnie... O, żeż! Au. A tak ładnie szło. Nie no, panowie twórcy, już wystarczy. Po takim czymś... Przecież ten gościu byłby cały połamany. Do litości. Au. Sorry, Jacob. Nie, no serio. Wiatraki jeszcze. Ja rozumiem statyczne przeszkody, ale te jeszcze te, te co się ruszają. Lekka przeginka, naprawdę. Uff, poszło. Tu też. Chodzi środkiem chciałem, nie wyszło. Ej no. Bez przesady, tamten powinien był ominąć, naprawdę. Detekcja trafień trzy na dziesięć. O Jezu, tu też dotarli? Nie no, ziomek. Naprawdę, naprawdę ci, naprawdę cię nie lubię. Łap się, stary. Cześć. No. Uff. Dobra, jak na horror i survival, to akcja rodem z Indiana Jonesa czy innego Uncharted. Przyznam się, że ta czerwona obwódka, która tutaj się ładnie wpisuje w klimat tego, co się właśnie stało. Ząbek?
This fucking place.
Osiągnięcie bez wioseł. No super! Jeszcze wioseł by mi tam brakowało, naprawdę. O, save point. Dobrze. Dobrze, może nie będę się wszystkiego powtarzać. To zaraz zje. Tu chyba nic nie będzie i tak musimy iść dalej. Tak. Trochę niewidzialnych ścianek i tak dalej, nie? Tu. No to już było. Żeby strzelać w te. Jezu, nie odnóża, w macki. Strzelamy w macki. Muzyka sugeruje, że zaraz będziemy strzelać. No nie no, stary. Co to za doskakiwanie tutaj na graba, ty, chłopie. Ma być ładny unik. A zamiast tego, żeś mnie prawie łeb zeżarł. O, żeż ty. Ech, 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 ech. A już tak ładnie szło. Zbieramy jeszcze raz. To, to.
O tak. O, chodź, chodź. Chodź, chodź. Na pewno nie żyjesz? Mogę cię kopnąć jeszcze raz, tak dla pewności. Dziękuję. Dawaj, grubas. No. Nie no, stary. O, żeż ty. Trochę nie mam ammo i czasu na przeładowanie. I to był wielbłąd. To był wielbłąd. Muszę sobie zostać zdecydowanie amunicji więcej. Czy w sensie amunicji? Po prostu przeładować przed tą ostatnią walką, ale nie wiem, czemu ja tego nie zrobiłem. Naprawdę.
O tak. No chodź, chodź. Nie no, gościu. Ech, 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 ech. Jak to się kończy, jak człowiek próbuje oszczędzać rzeczy. Poważnie się zastanowić, czy tego nie wyciąć. Nie. Pomęczycie się chwilę ze mną. Nie, chodź bliżej, chodź, chodź. Oj, bo nie chcę, żeby tam na mnie... Żebyście we dwóch tam na mnie wyskoczyli. Tak to się może skończyć. Podejdę za blisko. A. <clears throat> Pierwszy. Ej, gościu! Ja chciałem wyjąć pistolet, żeby ci strzelić w to dziadostwo. A masz tak kontrolnie jeszcze.
Uff. Poszło. Mam nadzieję, że na tyle poszło, że dojdziemy do następnego punktu zapisu, zanim będą się to powtarzać. No ja rozumiem, że tutaj postać założenia nie jest zbyt mocna, ale system walki naprawdę nie pomaga w tym, żeby takie spotkania z dwoma, trzema przeciwnikami, a czterema, jakoś sensownie rozegrać. Naprawdę. Kopuła mieszkalna. My do kopuły właśnie mamy iść. <clears throat> Dobra, więc skoro mamy iść do kopuły, to zobaczę, czy czegoś na pewno tu jeszcze nie będzie z boku. Dobra, amunicja się przyda. Właśnie trochę wystrzelałem. A tutaj w sumie jeszcze gdzieś powinny chyba być te logi tej pani doktor. Hmm. Dziura? Dziura. Że może gdzieś na górę wejdziemy, ale jednak nie. Gra czołganiem się stoi. Aż dziwne, że w co drugim tym przewodzie wentylacyjnym czy innym kanale coś na nas nie wyskakuje. To był chyba pierwszy Half-Life. Wrażenie, że tam na samym początku, przy wejściu do pierwszego <clears throat> tunelu wentylacyjnego, właśnie wyskakiwał na nas pierwszy przeciwnik. Można było naprawdę spaść z krzesła wtedy.
Nie no, grafika Half-Life'a też robiła niesamowite wrażenie. W czasie, w którym on wyszedł. Jezu, gdzie ja polazłem? Dlaczego ja tu wszedłem w ogóle? O Jezu. W sumie to ja nie chciałem tak od razu tutaj włazić, no ale skoro już żeś mi polazł, niech będzie. Jezu, gdzie my jesteśmy? Co tu się działo? Znaczy, chcecie mi powiedzieć, że to wszystko, co my tu widzimy... No niestety, nie zdążyłem wyjąć broni, żeby cię odstrzelić. Chociaż tak chyba miało być, niestety. Chciałem powiedzieć, że to wszystko tak naprawdę wydarzyło się w ciągu tych kilku chyba godzin od naszego przybycia. Się uwolniło wszystko i od razu się zro- zrobił taki Saigon? Naprawdę? Zresztą tam w laboratorium widzieliśmy, że część tych próbek wcześniej coś tam rosła, tak? Te eksperymenty już były dość zaawansowane. No ale jednak no chyba nie byli na tyle głupi, żeby pozwolić się temu swobodnie rozrastać tutaj w podziemiach. No kuźwa. Miejmy jakieś granice.
Whoa. Wasn't that something?
No, bez kitu. Naprawdę wygląda to niesamowicie. Czekajcie, czy ja gdzieś tu mam opcję, żeby dziabnąć może screenshota? No nie mam. Zwykłego zrobić. Czekajcie chwilę. Przepraszam za taką akcję, ale jest to na tyle fajny moment, że chcę go sobie wrzucić gdzieś. Może na miniaturkę jakoś pójdzie albo coś. Zobaczymy.
Elias, I made it through.
Copy.
Loud and clear, bro. Good timing, too. I'm getting close.
Okay, I got eyes on the tram station. I'll meet you there.
Not so fast. See that building, Oxygen Processing? There's a security station inside. You need to get there to lift the lockdown in the dome. Can't dock the tram until you do.
Got a feeling you weren't telling me everything.
Oczywiście, bo przecież zbyt proste, tak? No. Albo inaczej, po coś nas tu w końcu wysłał. Dużo kokonów. I robot. O super, dawno nie było robota. Ciekaw jestem, ile teraz potrzebuję strzałów, żeby padł. Sprawa druga. Dlaczego on tego wszystkiego tutaj nie czyści? Gospodarcze zamknięte. To ja chciałbym podbiec. Serio. Dawaj, dawaj, ziomek. Aha, bo ty się męczysz po piętnastu krokach. O fuck, tego kurczaczek nie wziąłem pod uwagę. O, doczyt.
Release the lockdown. We gotta call another tram from Black Iron. No, we have to contain this. The tram that just left could be crawling with those care.
I don't things.
Give me the code.
Mhm.
Open this door, you bastard!
To mnie jakoś w ogóle nie dziwi. To nie może być takie proste, że po prostu wejdziemy i zrobimy, co mieliśmy zrobić, nie? Dobra, czy ja mam coś na sprzedaż?
U J C Printing, for all your needs.
siedemset. Czy za siedemset możemy coś ciekawego kupić? Pociski wybuchowe. tysiąc osiemset. No to chyba nie damy rady na razie.
Normalnie z kontratakiem. Dawajcie, co on?
Excellent choice.
A dziękuję.
Have a united day.
No już obejrzałeś, to możemy lecieć. Dobra. Okej, tu się szykuje chyba trochę walki. Przynajmniej z tamtej strony. Zobaczymy, jak to wygląda z tej strony. Jakby... Tak jakby kolce też mamy, nie? No.
Gotta find a way back there. I need that code.
Tak, tak, wiem, tylko tak wiecie co, patrzę, to już dwa mamy dwadzieścia pięć minut. Także myślę, że będziemy kończyć. I kod od strażnika postaramy się zdobyć na następnym materiale, także dziękuję wszystkim, którzy dotrwali ze mną do tego momentu. Jak zostawicie łapkę, będzie super, jak dacie suba, będzie jeszcze fajniej. Napiszcie w komentarzach, co myślicie, czy jest w końcu lepiej strony technicznej. Trzymajcie się. Do zobaczenia.